Witam Was w kolejnym materiale poświęconym ofercie Games with Gold i zapraszam do omówienia gier, które w czerwcu możemy przypisać do swoich kont. Pamiętajcie oczywiście, że gry są dostępne do pobrania i ogrania tylko wtedy, gdy posiadacie aktywny abonament Xbox Live Gold. Możecie zakupić go w sklepie Xbox za pomocą karty płatniczej lub korzystając z płatności komórkowej operatora Play lub Orange, albo doładować za pomocą zdrapek dostępnych w sklepach stacjonarnych. Warto dodać, że abonament Xbox Live Gold jest również dostępny w ramach pakietu Xbox Game Pass Ultimate, umożliwiającym dodatkowo dostęp do ponad 100 najlepszych gier na konsolę Xbox One oraz tytułów dostępnych na komputerach PC z systemem Windows 10 w ramach jednego abonamentu w stałej cenie. Pomiędzy 1 a 30 czerwca na konsoli Xbox One przypiszemy do konta grę Shantae and the Pirate's Curse. Jest to dwuwymiarowa gra platformowa stanowiąca trzecią odsłonę cyklu rozwijanego od 2002 roku przez kalifornijskie studio WayForward. Podczas zabawy ponownie wcielamy się w tytułową postać kobiety Gina. Po walce z ucieleśnieniem własnych mocy utraciła ona wszystkie magiczne zdolności i powoli przyzwyczaja się do życia jako zwykła śmiertelniczka. Pomiędzy 1 a 15 czerwca na konsoli Xbox 360, a także na One dzięki wstecznej kompatybilności przypiszemy do konta grę Destroy All Humans. Jest to produkcja zręcznościowa z dużą dawką czarnego humoru. Gra nawiązuje do znanych i lubianych, nierzadko starszych filmów z obcymi w roli głównej. I tak właśnie prezentują się dwie z czterech gier, które trafiły w czerwcu do abonamentu Games with Gold. Pamiętajcie, że w połowie miesiąca zostaną udostępnione kolejne tytuły, więc już teraz zapraszam Was na kolejny materiał. By przypisać do konta omówione przeze mnie gry, wystarczy, że wejdziecie w kafelek Gold w waszym dashboardzie konsoli Xbox One lub Xbox 360 albo przez przeglądarkę na stronie xbox.com/Games with Gold, a nowe gry pojawią się automatycznie w sekcji gotowe do instalacji na waszym Xboxie One. Zanim przypiszecie gry, sprawdźcie tylko, czy wasz abonament Gold nie wymaga wykupienia bądź przedłużenia. Ja tymczasem się żegnam, zostawcie suba na naszym kanale YouTube i do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych materiałach.